Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Battlefield Polska, czyli ja, Gerard X X, yy, mówiąc w skrócie, bo taki mam właśnie nick na Battlefieldzie i wszędzie indziej. Yy, no, to sobie wybierzemy broń, którą będziemy grać. Ja gram, oczywiście będę nagrywał yy, w większości na pewno supporta, bo dla mnie to jest... Bo ludzie nie grają supportem, to dla mnie będzie coś ciekawszego do pokazania wam, jak wygląda taki prawdziwy support. Mm, od razu mówię, ja nie jestem za bardzo ani w tą grę dobry, ani nic. Po prostu gram tak, dla, szczerze mówiąc, dla przyjemności, tylko po to, nic więcej. No. Więc dobrze, wchodzimy do akcji. To jest szczyt Demawendu czy Damawendu. Widzę tutaj nasi ko... Ja jestem bardzo słaby w tym... Ach, jestem bardzo słaby w tą grę, więc nie będę dużo zabijał na pewno. Ojeju, mam nadzieję, że nie jest za głośno, kurde. Oj, chyba nie. Sobie rozstawienie ataku. A, bo to jest szturm. A ja powiem szczerze, bardzo lubię sz- szturm. No, w końcu. No, pokażemy im. Zobaczymy, jak to się jeździ tym. Klatkuje mi strasznie, bo mój komputer już nie jest najnowszej generacji, a Fraps i Battlefield to, uwierzcie, naprawdę dwie duże potęgi, które potrafią tak komputer zniszczyć, że... Ojeju. Dobra. Kurde! Ach! Nie spodziewałem się tego, szczerze mówiąc. I zapraszam wszystkich także do mojego plutonu, który stworzyłem właśnie. Wszystko będziecie mieli, cały link w opisie oczywiście. Naturalnie. A, już niżej zaszli, dobra. Au, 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 ktoś strzela? Ogarniemy tutaj mniej więcej.
Mhm. E, widzę, że czysto. Przeciwników nie ma. O, tam helikopter się czai. Próbuję ciągle do niego strzelać, bo mi się kiedyś udało kierowcę ściągnąć. Z, takiej, z takiego daleka supportem. Więc... Uwierzcie, to była podjarka niezła. Au, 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 au. Tak, nawiasem mówiąc, to jestem chyba najsłabszym graczem Battlefielda w Polsce. Do kamery chcesz się pokazać? Odejdź. No. <laughs> Dzięki. No. Boże, jak mnie snajperzy, się ich po prostu boję. Bo sami żołnierze prawdziwi powiedzieli, że na prawdziwej wojnie nie ma nic, nic straszniejszego niż nagle eksplodująca głowa kolegi. Czasami coś mi się tam udaje mieć skilla, ale to powiem szczerze event, bo ledwo snajpera ubiłem. Ach! Co mi się myszka zacięła? No przynajmniej jednego zabiłem. Coś, coś na pewno, jakiś prestiż będzie. Ja się staram grać bardziej technicznie, nie, nie staram się zawsze grać, że wchodzę u, tu, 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 od, o, sorry, od razu, tylko staram się technicznie. A nasz sprytnie to zrobił, ale chyba się zaraz rozwali. Nie życzę mu tego, ale... No. O, idziemy z naszymi kolegami. Będziemy tu ogarniać. Dobra, ja się tutaj skampię. Ammo. O, już nas, już nasz go widzę dojechał. I bardzo dobrze.
Ach, przejmie chyba. O, jestem w helikopterze, jak miło. Ale zaraz nas pewnie ściągnie ten drugi helikopter, ale my się nie damy. A, on już jest przejęty. Więc spokojnie. O, tam. Widzę już nasi... To ja też będę skakał, ale w jakimś wygodnym punkcie. Czyli już. Szybko. O, uff. Ależ! Źle mu celowałem. Próbowałem ciągle w głowę, ale strzelałem chyba nad. Możliwe, że zmienimy chyba pukawkę sobie, bo ta to jest na dalekie dystanse słabiutka. Zmienimy pukawkę. Yy, zaraz chwilę będzie level trzydziesty drugi, więc nowa pukawka lekka się odblokuje. Więc będzie miło. Tłumik dźwięku nie, to laser.